Może myślał o sobie, a może w gęstwinie ciemnej dąbrowy trafi się grzybek jakowy.
Przypatrz się dobrze, dzieweczko, gdy się wybierasz na grzyby, niby korzonek z czapeczką, a być potrafi zdradliwy.
No.
To róbmy tak. Ty teraz zaśpiewasz tę piosenkę, jak im się spodoba, będą klaskać, to ciebie wyślę. Jak będą gwizdać, pojedzie bemol.
No, no dobra, ja No, ja mam nadzieję, że mnie poprą.
Pasuje ci? Ja też. No to zobaczymy, będziemy słuchać. Kapela, we dwoje jest cieplej. Gromy!
Odpowiadasz przed sobą i Bogiem, ster i żagle zapinasz na wiatr, ciszę kroisz księżycem i słowem.
Ładną piosenkę i obudzili wszyscy zadowoleni. Muszę za chwilę wyjść i zobaczyć, czy ona się tam dobrze spakuje i da ci w łapę parę groszy, żeby naprawdę wygrała.
Już teraz wiemy, dlaczego one się tak bały.
No i co ja tam mówiłem? Co trzeba robić cały czas? O, tak, uśmiechać się pięknie. Magda, gdybyś nam mogła powiedzieć teraz, jakie jest twoje hobby?
No wiadomo, strażacy.
O, proszę państwa, mogę ten mikrofon. Proszę państwa, oczywiście, no, <laughs> jakieś durne pytania zadaję. A tak rzeczywiście, a poza strażą pożarną i strażakami, to czym się interesujesz?
Interesuję się przede wszystkim sportem, biegi przełajowe, siatkówka, koszykówka, no i oczywiście pływanie. W końcu urodziłam się nad jeziorem.
<laughs> Proszę państwa, Magda, no to zademonstruj. To wprawdzie nie jest konkurs mokrego podkoszulka, ale bardzo proszę, do jeziora nie mamy za daleko.
Tak, w sukni? Sama?
Druhowie! Ja będę mówił po polsku, proszę państwa, ja świetnie znam węgierski, a Kitty będzie to tłumaczyła. Proszę powiedzieć mi, jakie jest, Kitty, twoje hobby? What is your hobby?
A tűzoltók.
Zrozumieli państwo?
Fireman.
O, fireman. Proszę państwa, fireman to znaczy bardziej fire czy man? Bardziej...
Man.
A teraz serio, czym się zajmujesz na co dzień? What is your profession and what you are doing in your life?
Fodrászként dolgozom egy fodrászszalonban.
Uh, she's a hairdresser in a beauty salon.
Jest fryzjerką i upiększa twarze. And more?
A tűzoltóságon végzek hostess munkákat, és szeretek fotómodellkedni.
Uh, she working on a fire station and uh, she's a photo model.
Proszę Państwa, pracuje w stacji, jakby to powiedzieć, przepraszam, w strażnicy, w Straży Pożarnej przyjmuje zgłoszenia, a jednocześnie jest fotomodelką. No ja widzę, że tutaj druhów hasici z Czech to je, to je moc was. Szczepanka, tradycyjne pytanie. Umówiliśmy się, że będziemy mówili po, y, ja po czesku, ona po polsku. Czyli prosto. Jak, jak Państwo nie rozumiecie, to proszę tu mówić, ja będę tłumaczył. Szczepanka, pytam po czesku, jakie jest twoje hobby?
Hasiči?
No, ja nie wiem.
Nie.
Ja nie wiem, czy te pytania są tendencyjne, czy... No, na miskę to on nie wyglądał.
Na miskę przed kuracją odpływają. I jeszcze raz dziewczyny. Magda Zielińska numer jeden. Kitty North numer dwa.
Proszę Państwa, jak któraś się z Państwu podoba, można wyrażać to brawami i owacją.
Szczepanka Dworzakowa, Czechy. Agata Bosa, O S P Robaczyn, Polska oczywiście. I piątka Beata Musilowa, Słowacja.